Siemano!
Siemano! Jezu, słuchajcie, nigdy nie nagrywałem takiego vloga, to jest takie dziwne. Powiem wam w ogóle, o co chodzi, bo takie coś wymyśliliśmy. Bo to jest taki film, gdzie chcemy wam pokazać swój cały dzień, więc zrobiliśmy też w ogóle dla siebie taki challenge, że chcemy być cały dzień ze sobą połączeni. I my jesteśmy e, przez telefon i przez słuchawki ze sobą połączeni, więc siebie słyszymy i będziemy wam z tego dnia pokazywać po prostu jakieś takie najciekawsze urywki, e, co się działo. Nie widziałem, żeby ktoś jeszcze takie coś nagrał. W ogóle
No, to jest bardzo y, nowoczesne w ogóle.
nowoczesne.
Y, wyobrażacie sobie dwadzieścia cztery godziny być na telefonie? Niektórzy lubią gadać długo, ale ja nie.
No, to prawda.
To będzie wyzwanie.
To będzie niezłe wyzwanie. No ale cóż, słuchajcie, jest godzina koło jedenastej. Ja dopiero wstałem.
Mhm.
Byłem tylko umyć zęby, żeby już tego nie robić e, przy tobie. E, I właśnie co? No, ty, co ty teraz w ogóle robisz? Ty to w ogóle już pewnie wstałaś parę godzin temu, bo Ada jest z tym porannym ptaszkiem, ja tym trochę nie.
Tak, bo my z Bartim mamy z Bartim mamy troszkę inne, inne tryby życia.
Tak.
No i ja już sobie wstałam, zjadłam śniadanie, teraz się, jestem w trakcie właśnie malowania i zaraz będę sprzątać.
A, spoko. No ja właśnie, słuchajcie, e, teraz wstaję, Boże, jak ja w ogóle wyglądam. E, zjem sobie śniadanko. Na śniadanko w ogóle zjem sobie zupę pomidorową. <laughs>
Co?
No, no bo y, y, mamusia nam wysłała, znaczy głównie Paulinie, ale stwierdziłem, że zjem, bo, bo mamusi zupka smakuje najlepiej, a w sumie i tak jest już jedenasta, więc mogę zacząć dzień od zupy.
Mamusia.
Why not? E, później będę brał prysznic. No to tam prysznic w sumie raczej nie będziemy nic pokazywać, może tylko jakiś głos. No a później jakieś inne rzeczy.
Ej, ale musisz. Musisz zabrać kamerę pod prysznic, tak.
Muszę? A, ale wszystko dokładnie?
Mhm.
<laughs> No dobra, to słuchajcie, ja wstaję, zaraz y, widzimy się w kuchni y, i będziemy jeść.
A ja właśnie sobie maluję ustka.
O.
A więc y, kończę po prostu make-up i z-, będę się brała zaraz ze składanie moich ubrań i ogólnie porządki w szafie, bo w mojej szafie zawsze jest burdel.
<laughs> W mojej też całe życie. Dlatego ja nawet y, powiem wam szczerze, że jakoś specjalnie nie sprzątam tej szafy, bo... No bo...
Aha.
No bo nie. Dobra, to ja idę, ja idę do kuchni, widzimy się za chwilę.
No Wojtek.
No dobra, słuchajcie, ja jestem już... Jezu, jak ja w ogóle wyglądam. Ale proszę, jak obiecałem, jest pomidorówka. <laughs>
O, chętnie bym ją zobaczyła, bo ja lubię zupę pomidorową.
O, ona jest w ogóle taka pyszniutka, bo to od mamusi jest najlepsza. Ja, słuchajcie, e, tutaj wam szybko pokażę. E, właśnie zamawiam sobie Właśnie zamawiam sobie na laptopie rzeczy, bo mi się trochę pokończyły.
Jakie rzeczy?
Wiesz co? Kosmetyki pielęgnacyjne. I sobie zamawiam z jakichś stron, tylko że kurczę, przez tą, chyba przez tą kwarantannę na moich e, jakichś stronach, gdzie zawsze zamawiałem, e, nie ma ich dostępnych i właśnie nie wiem, muszę poszukać jakichś innych portali.
Mhm.
No muszę zamówić sobie...
Kurde, mają pewnie ten deficyty w magazynach czy coś.
No, pewnie mają deficyty. Muszę sobie zamówić piankę do mycia twarzy, pod oczy. I co ja tam jeszcze?
Mhm.
No jakiś krem sobie muszę zamówić, nie? Dobra, ja je wpierdzielam. A ty co teraz robisz?
A ja okładam ciuchy w szafie i chyba sobie też poukładam e, Billa.
O.
Ciuszki.
Mhm.
Taki mam dzień sprzątający, bo ja ogólnie lubię bardzo sprzątać.
Wiem, wiem.
A ty bardzo nie, nie lubisz.
Zawsze... Znaczy wiesz co, ja na przykład tak lubię, w sensie właśnie na przykład jeden dzień co jakiś czas sobie poświęcić i wtedy na przykład coś posprzątać i mieć to z głowy, a ty jesteś na przykład taką osobą, że często chodzisz i coś poprawiasz. Ja pamiętam jak e, mieszkaliśmy razem, e, to ty zawsze wchodziłaś rano do mojego pokoju.
Mhm.
E, czy chwilę, dobra. E, bo mi jakiś mail przyszedł i musiałem zobaczyć. Widzicie w ogóle, ile tu się dzieje? Tak, ty wchodziłaś do mojego pokoju i zawsze tak jakoś sobie przeglądałaś te rzeczy, ustawiałaś coś, zabierałem. Ja się czasami wkurzałem na ciebie, bo mi zabierałaś jakieś rzeczy. No ale cóż.
Bo ja, ja mam rano, szczególnie rano właśnie, taką rutynę, że ja muszę y, ogarnąć dom. W sensie... Oj, sorka. W sensie... Czekaj. W sensie... Kurde!
Co się stało?
W sensie, jak tego nie zrobię, to się źle czuję. Więc ja muszę pozamiatać cały dom, umyć kuchnię, poskładać ciuchy właśnie, jak jakieś leżą i wtedy czuję się spoczko.
A. Ja na przykład właśnie, nie wiem, mam tak, że mm, jakby jak jest chaos dookoła mnie, czyli jest taki bałagan, to mi on w ogóle za bardzo nie wpływa.
Mhm.
Fakt faktem... O, coś spadło. Fakt faktem, że jak e, posprzątam i zrobię takie generalne porządki, jest tak czysto, no to się człowiek lepiej czuje. Ostatnio, z trzy tygodnie temu, z Pauliną na przykład wszędzie okna umyliśmy, niektóre były takie brudne, że to jest jakaś masakra. Zresztą pamiętasz, jakie to są okna brudne zawsze.
No.
I po prostu teraz one są tak krystalicznie czyste, że nagle się zrobi jakoś jasno w tym mieszkaniu.
O Jezu, ja też mam tak zawsze po myciu okien. Ja nie wiem, co się dzieje.
Mm.
Mam, mam, mam wrażenie, że wiesz, że nie ma okna, tylko jest taka, tak, taka, tak, takie, taka realność, taka przestrzeń.
Realność, no. Dobra, słuchajcie, wiem o co chodzi.
Wiesz, o co chodzi.
Ja mm, kończę e, jedzenie, biorę prysznic, więc na razie was wyłączamy.
Co, będziesz się mył?
Tak, teraz się będę mył, słuchajcie, wy mnie tutaj nie widzicie, no bo e, nie wiem za bardzo jak miałem to zrobić, byłoby mi zbyt niewygodnie, żeby jakoś wymyśleć, żeby było widać tylko moją głowę podczas prysznicy.
Ale jesteś golutki? Już?
Golutki. No.
No ja cały czas sprzątam, pewnie mi się jeszcze trochę zejdzie.
Słychać?
Tak.
Pozdrawiam was wszystkich spod prysznica!
Pozdrawiamy, ja też cię pozdrawiam.
I'm the single ladies, I'm the single ladies, put your hands up! Pa, pa, da, da, dum, da, da, dum, dum, da, da, dum, dum, dum.
W moim domu, słuchajcie, jest tyle kurzu, że ja już nie wyrabiam.
I'm the single ladies, I'm the single ladies.
No śpiewaj, śpiewaj, ja tu mam od razu podkład muzyczny.
No śpiewam! Czekaj. Muszę się teraz namydlić. La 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 la. Trzeba dokładniej się namydlić, pamiętajcie o tym, dzieciaczki. La la la. <laughs> Dobra, da, włączę już tą na razie kamerę, e, ale ty się nie rozłączaj.
To ja też mam wyłączyć kamerę?
No, możesz włączyć. E, słuchajcie, generalnie jestem w pokoju mojej siostry, ponieważ ona ma tutaj keyboard, jak widzicie. E, I ja na przykład ostatnio sobie dosyć ćwiczę grę na tym keyboardzie. O matko, ty, Adeczka, teraz pracujesz, tak?
Tak, muszę zrobić parę rzeczy na komputerze, więc będzie teraz mnie tu mniej, ale cały czas jestem na słuchawach i cały czas jestem z wami.
Dobrze. Ja generalnie, ja generalnie, słuchajcie, uczę się teraz takiej jednej piosenki, ale nie będę ją grał, bo jeszcze jej nie umiem. Ale zagram, zagram coś...
Ale nagraj, zagraj coś. To znowu, znowu będę miała podkład muzyczny.
Podkład muzyczny, tak. Jezu, trochę się stresuję, bo to jest w ogóle taka piosenka, bo jeśli chodzi o w ogóle moje granie na pianinie, to ja nie jestem po żadnej szkole muzycznej ani nic. Po prostu Paulina chodziła do szkoły muzycznej pierwszego stopnia, skończyła podstawówkę. Ja się nauczyłem y, po prostu z jej nut, y, odczytywać nuty i mi generalnie, jeśli chodzi na przykład o nauczenie jakiejś piosenki, tak jak się uczyłem, y, uczę teraz tej piosenki innej, no to mi to zajmuje na pewno o wiele więcej czasu niż zrobienie y, takiej rzeczy na przykład przez Paulinę, która no, ma większe doświadczenie. Ale i tak to jest fajne zabicie czasu i dla mnie jest też spoko rozrywką. To ja wam zagram dla Elizy. Znam to na pamięć, mam nadzieję, że nie zrobię żadnego błędu. Dobra.
O, taki Chopin, Chopin.
Chopin to Beethoven <laughs> dla Elizy.
A, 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 a nie znam się, no.
Dobra. Trzy, cztery. O, nie działa, poczekaj, wyłączony jestem.
<laughs> Jest takie fejle lecą.
Okej. No, bez kitu. Bo to jest takie naprawdę trochę jakby było nagrywane taki live. To jest fenomenalne. Dobra. Ja w ogóle, wybaczcie, ale stwierdziłem, że nie będę sobie mył włosów specjalnie do tego odcinka, bo dzisiaj nic innego nie robię, niech one sobie trochę odpoczną, więc nie są jakieś super, ale jolo. Dobra, to zaczynamy. Trzy, cztery. Oj, oj, oj! Nie, poczekajcie, źle siedzę, muszę to przesunąć. Dobra.
Oh! No więc tak to, słuchajcie, wygląda. Teraz zagram coś takiego mega szybkiego. To jest w ogóle sick. O! Widzicie w ogóle tą piosenkę? Ja patrzyłem w kamerę. E, znam ją naprawdę na pamięć. Są dwie piosenki, które znam na pamięć. A z takich prostych, może zrobię w ogóle kiedyś zajęcia z tego. Jestem ciekawy, czy wy ogarniecie, widzowie, co to jest za piosenka. To jest dosyć taka stara, taka kołysanka, nie wiem. Dobra.
Jeszcze będziesz coś grał?
Nie, gotowca.
Nie, ja nie będę wstać, wstać.
O.
Ja w ogóle, kobiety powinny mieć podzielność uwagi, bo potrafią robić miliard rzeczy, wiesz, zajmują się dzieckiem, robi kurde obiad, nie wiem co jeszcze.
Mm.
Ja nie mam czegoś takiego. Jak ja pracuję na komputerze, to mi jest tak ciężko ciebie słuchać tutaj jeszcze na słuchawkach.
Mhm. Ale, ale to tak samo ty, tak samo Aniela i Ola, wy w trójkę, w sensie jesteście rodzeństwem i w trójkę nie macie podzielności uwagi.
Albo słuchać cię na słuchawkach.
Ja naprawdę, słuchajcie, tak się czasami łapię, że coś mówię do którejś z nich, a one akurat siedzą na komputerze i to w ogóle mówi się do ściany, ani jednego słowa nie są w stanie wyłapać, naprawdę. Więc ja wtedy tak se czekam, aż skończą coś pisać i dopiero mówię wtedy jeszcze raz. No cóż, tak bywa. E, dobra, to ja sobie teraz, Adeczka, już poza kamerą poćwiczę tą piosenkę, tylko właśnie muszę ją znaleźć. E, to ty sobie pracuj, a z nimi się połączymy w jakiejś kolejnej aktywności, no bo to będzie długo trwało, w sensie, gdzie jest ta?
No, to będzie ciekawy dzień. Mnie już boli głowa od tych słuchawek.
La.
Ja, słuchajcie, teraz przygotowuję się do jogi. Zawsze sobie tutaj y, włączam albo muzykę, albo właśnie jakiś trening i patrzę, jak robi kobieta i ja robię to samo. Więc teraz sobie trochę poćwiczę. Generalnie ćwiczę trzy razy w tygodniu, ale czasami też ćwiczę jogę właśnie wtedy, kiedy nie mam treningu, bo to mnie tak fajnie rozluźnia.
No, ja też bym, ja bym też chciał, nie, ja teraz nie ćwiczę, też bym chciał zacząć ćwiczyć jogę, bo na przykład Ola z Paulą też ćwiczą i to jest naprawdę fajne, ale jakoś <laughs> nie wiem, nie mam tak w ogóle motywacji do ćwiczeń.
A ty? Ty też ćwiczysz? O!
Już trochę mi się poprawiło i zacząłem się zdrowiej odżywiać. E, już nie wiem tak, bo miałem taki okres, słuchajcie, na początku tej kwarantanny, że ja po prostu zjadałem tonę fast foodów.
E, ale teraz się trochę ogarniam pod, pod względem jedzenia, no bo nie ma co do roboty, to się wpierdziela.
No chyba każdy.
A teraz sobie właśnie pracuję. W ogóle jakby moje stanowisko pracy tak wygląda. Jest czterdzieści poduszek, leżę w łóżku, siedzę, tutaj mam laptop, proszę bardzo, żeby nie było. Mam laptop i na przykład odpisuję na maile, czy robię jakieś takie inne rzeczy kreatywne, bo jakby ja nie tylko zajmuję się e, influenceringiem, ale też innymi rzeczami, ale o tym może wam kiedy indziej opowiem. Piszcie, czy byście chcieli dowiedzieć się, czym się jeszcze zajmuję. I właśnie sobie piszę różne mailiki.
O! Teraz będziemy tak, ty będziesz pracowała, ja będę ćwiczyć.
Mhm. O, tam zobaczcie, zawsze mam zapas Pepsi. Tutaj już jedna butelka jest wypita. Mam zapas Pepsi, no bo wiecie, przy pracy trzeba pracować. Dobra, to ja napiszę teraz mailika, a ty, Adeczka, sobie ćwicz. Mam w ogóle pościel <laughs> świąteczną. Ja tutaj w ogóle mam, słuchajcie, na tym łóżku dwie pościele, bo często lubię, na przykład jak jest jakoś zimno w nocy, to mieć uchylone okno. Nie wiem, Ada, czy też tak masz, że jak jest trochę chłodniej w nocy, zwłaszcza jak jest lato, mieć uchylone okno, żeby wpadało świeże powietrze, ale bardziej się przykrywasz dodatkową kołdrą na przykład.
No, jak jest gorąco, to ja muszę mieć otwarte okno.
Ale nie, w sensie jak jest nawet chłodno na dworzu i wpada ci ten chłodek do pokoju, to ja lubię, jak jest to okno i tak trochę uchylone. Czy wiadomo, że jak zima to nie, ale na przykład teraz jest taka pogoda, że raz jest ciepło, raz zimno, więc jak jest tak chłodniej, to lubię i tak mimo wszystko mieć otwarte okno, ale na przykład być przykryty dwoma kołdrami. Nie wiem.
A ja nie.
Ja tak mam. Piszcie, jak wy macie. A pokaż w ogóle może jak... A, poczekaj, bo tutaj jest... Pokaż w ogóle, włącz może kamerę, bo my też siebie tutaj widzimy. Włącz może kamerę, zobacz jak ćwiczysz.
A to jest ciężko gadać z tobą, ćwiczyć i jeszcze ci to pokazywać.
<laughs> No w sumie.
W ogóle się na tym nie skupiam. Nie będzie efektów tych, tej jogi.
Dobrze, to nie muszę tego widzieć, okej. <laughs> Spoko.
No bo nie wiem, jak to zrobić, poczekaj. Okej.
O wow. To jest laska rozciągnięta.
Ale ja mogę to, ja robię tutaj w ogóle straszną amatorkę, bo wymyślam coś z głowy, bo nie mam tutaj tego tutorialu na YouTubie, żeby mi nikt nie gadał, jak gadam z tobą.
Aha. No w sumie racja. Jak skończymy, w sensie ja skończę pracować, ty skończysz tą jogę, robić coś tam, to może zrobimy sobie takie coś, że przez jakieś parę godzin obejrzymy sobie jakiś serial wspólnie. Nie będziemy tego co prawda wam już pokazywać, bo e, boję się, że jak pokażemy ten serial i dźwięki, to nam zablokuje YouTube niestety. Ostatnio oni jeszcze bardziej te restrykcje wzięli. E, zwłaszcza jak to by był jakiś Netflix na przykład. Ale to jest super i w ogóle nie wiem dlaczego, Ada, tak nie robiliśmy, że na przykład, nie wiem, raz w tygodniu sobie oglądamy jakiś wspólny serial, będąc połączeni online.
Ale masz jakiś serial, którego jeszcze nie zacząłeś?
Nie, to może znaczy myślę nad taką jedną bajką. E, Paradise P D, ona jest taka chora, taka, taka naprawdę mega chora, ale to jest tak totalnie Ada nasz humor, że jak ty ją zobaczysz, to się zesrasz. Dobra, poczekaj, muszę napisać maila.
Okej, to możemy się tak umówić.
Dobra, to ja poczekaj, muszę napisać maila, a ty za ten czas... O proszę, ludzie nawet pracują w niedzielę. Napisałem maila, odpisali mi, nice.
Ja też, ja też dzisiaj dostałam maile. Pracują, a co ty myślisz?
No poczekaj, a muszę zobaczyć, bo tam chyba jakąś współpracę miałem do siebie.
Siedzą w domach.
Słuchajcie, jest już wieczór. Generalnie przez w zasadzie jakieś trzy godziny oglądaliśmy ze sobą taką bajkę na Netflixie, Paradise P D. Ona była taka schizowa, ale no nie...
No, jest troszkę hardkorowa.
Troszeczkę hardkorowa. Nie wiem, w jakim wieku jesteście akurat teraz oglądacie ten odcinek, ale no jeśli jesteście młodsi, może nie, ale jak jesteście powyżej szesnastego roku życia, to jak najbardziej spoko. My to, se, to jest w ogóle taka świetna, słuchajcie, sprawa, żeby y, oglądać z kimś na odległość. Musicie chyba zrobić tak samo, nie? W sensie fajne doświadczenie, coś zupełnie innego.
No, fajne doświadczenie.
Nie wiem, dlaczego wcześniej na to nie wpadliśmy. Ja muszę ci, e, Ada, powiedzieć, co mam jeszcze tylko szybko. E, słuchajcie, to jest <laughs> spaghetti, ale to nie jest takie zwykłe spaghetti.
No.
W ogóle mam w tym, w takim metalowym e, talerzu głębokim, nie, nie wiem jak to się nazywa, gdzie się sałatkę normalnie wrzuca, to mam zrobione spaghetti. <laughs> Dobra, nie może.
Barty, ja też jem spaghetti.
O nie! A nawet o tym nie gadaliśmy! LOL! Czajcie to?
No.
Ale wiesz, jakie jest moje, moje spaghetti? To jest kotlet mielony, e, kotlet mielony, e, który został podziabany na kawałki, do tego makaron i sos jakiś paprykowy, nie wiem, ale jest dobra.
Mmm.
Mm, no oczywiście nie mogę robić jak normalny człowiek, żeby wstać i jeść, tylko ja leżę, Ada, mając pod brodą tą michę i prawie tutaj robię jakieś piruety twarzą, żeby złapać to jedzenie.
Brzmi nieźle.
Jestem chory psychicznie. No trudno.
Ej, w ogóle spoko to nagrywamy. Ty dziewięćdziesiąt procent filmów gadasz, a ja, a ja sobie coś tam robię i chyba, nie wiem jak ty nagrywasz, ale ja nagrywam tak, że ja siedzę w oddali, a ty chyba cały czas masz gębę przy kamerze, tak?
<laughs> No tak, tak.
Mhm. To będzie ciekawe.
No to będą dwa różne spojrzenia na wszechświat. Tyle, słuchajcie. No dobra.
Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się ten film. Bo jest naprawdę.
No, on jest taki dziwny.
Dobra, e, pozdrawiamy Andzika Pandzika. E, sztos odcinek, Norbert mnie rozwalił, hashtag szkoła online.
Pozdrawiamy. Ja z moją umorosaną buzią od spaghetti.
E, I Ada, jaki hashtag?
Mniam.
E, a może hashtag spaghetti?
O, no, widzicie jak tematycznie? Piszcie, kto lubi spagetkę.
I pamiętajcie, że jeśli wy chcecie być e, pozdrowieni, to w komentarzu na dole napiszcie spaghetti, ale też udostępnijcie, bądźcie subskryb- subskrybentami, zostawcie kciuka. No. No dobra, słuchajcie, więc generalnie Ada robi sobie pielęgnację w łazience, ja robię swoje pielęgnację w łóżku. Nie no, żartuję, byłem, słuchajcie, w łazience i się ogarnąłem, natomiast wziąłem sobie taki olejek C B D z Bielendy, w sensie to jest taki nie jak anielki do e, pod język, tylko po prostu taki kosmetyk. I będę sobie robił masaż twarzy.
Mhm.
A ty co, Ada, robisz?
O, ja właśnie zmywam makijaż.
Ja przy okazji zrobię instrukcję. Jak w ogóle mam, zobaczcie, opaskę założoną, żeby mi we włosy nie wchodziło.
Ja też mam opaskę. Ej, ale w ogóle masaże twarzy są super.
No.
Bardzo wskazane, żeby, wiecie, podnieść y, tak jakby ją do góry i wtedy opóźnia się proces starzenia przez to.
No, bo to też wpływa na tą, na, jak to się nazywa? Znaczy w sensie na krążenie krwi, nie? I to tam wtedy wszystko lepiej działa.
Mhm.
Ja zobaczcie, najpierw robię zawsze coś takiego opuszkami. Potem robię coś takiego. O. Generalnie po tym ma się...
Lu- lubię, lubię to, że ty coś gadasz i pokazujesz, a ja nie mogę tego zobaczyć.
No to mogę cię włączyć na telefonie.
Nie, bo to będzie dziwne, bo będę się cały czas gapiła na telefon, a nie tutaj do nich.
To zobaczysz w odcinku.
Hehe, widzicie? Będę musiała obejrzeć go.
No ja też jestem ciekawy, co ty tam robisz, no bo my dużo ze sobą w ogóle, słuchajcie, bo w ogóle jeśli chodzi o ten film, to nie chodzi w tym filmie o to, że to jest challenge, dwadzieścia cztery godziny jesteśmy połączeni ciągle, tylko po prostu mam wrażenie, że to jest taki film, żeby pokazać, jak fajnie można spędzić czas z kimś bliskim podczas kwarantanny. Naprawdę my dzisiaj praktycznie cały dzień byliśmy ze sobą połączeni. I to jest naprawdę niezła jazda.
No.
Dobra, jak zrobiłem tak.
I nie spotykamy się, nie?
No.
Tylko właśnie robimy to online. Już zawsze będziemy ze sobą online.
La la la.
<laughs> Nie, zmniejszają te obostrzenia, więc myślę, że niedługo się spotkamy.
Też mam taką nadzieję. Potem robię tak. W ogóle to jest takie orzeźwie... Znaczy nie, takie relaksujące ten masaż twarzy.
Barty w ogóle się chyba bardziej zna na pielęgnacji twarzy niż ja.
La la la.
Więc jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie mu.
No właśnie muszę sobie kupić jakiś lepszy olejek C B D, bo kupiłem taki yy, do tego masażu, nie? Bo kupiłem sobie taki z Bielendy, no ale mm, Bielenda to tam wolałem coś lepszego jednak. Od Bielendy sobie znaleźć. Tylko właśnie nie wiem jaki i może ktoś mi, nie wiem, zaproponuje.
Olejki C B D e, są w ogóle, ja nie wiem, o, na, dobre na wszystko.
No. Muszę się zainteresować z tymi. Ciekawe, czy Anielka, no pewnie też Anielka wprowadzi jakieś kosmetyczne rzeczy, jestem mega ciekawa.
O, to by było fajne.
Mm. Co ty robisz?
Wklepuję sobie krem pod oczy.
A.
A ty używasz kremu pod oczy?
Mhm.
Ach, ale jestem zmęczona po tym dniu, powiem wam. Dobrze, że już się kończy.
Mm.
Jak można gadać sto tysięcy godzin na telefonie? Chociaż w sumie to jest fajne, tak jak Barty powiedział, ale jakbym miała gadać z kimś innym, na przykład, nie wiem.
No, ale to tak, tak, to prawda, że w sensie ja bym mógł, nie wiem, z tobą, z Anielą, z Olą, z Pauliną tak rozmawiać, ale jakbym miał taki dzień spędzić z kimś, kogo tak, tak się mniej trochę przyjaźni, no to było trudno, no bo jak się spotykasz ze znajomymi, czy nawet z rodzicami na przykład, no to są pewne tematy do porozmawiania, a tak później, no nie ma się takich doświadczeń z nimi aż, nie?
Mm. No.
Żeby gadać godzinami.
A tutaj tematy się, tematy się nie kończą. Można gadać non stop, non stop.
No, to prawda.
Ciekawe, co mi się przyśni, może mi się przyśni rozmowa z tobą.
<laughs> Tak może być. Dobra, Ada, to co? Może się już z nimi żegnamy. My sobie jeszcze przed snem, słuchajcie, pogadamy. Na jakieś, bo my w ogóle bardzo dużo dzisiaj gadaliśmy, tylko na takie tematy, z którymi nie możemy się z wami podzielić.
Ale już... Ale ja mam, ja mam iść już do łóżeczka?
No chyba tak, nie ma co ty jeszcze chcesz robić. Znaczy ja z tobą, ja z tobą jeszcze pogadam, aż postanowisz iść spać, a później ja to jeszcze sobie i tak będę pracował, nie?
Myślałam. Mhm.
No i słuchajcie, my jeszcze sobie pogadamy, ale z wami się już żegnamy.
No, to był fajny dzień. E, I tak jak mówiliśmy, zróbcie sobie tak ze swoimi znajomymi, bo to naprawdę nie dość, że wzmacnia więź, to właśnie takie ciekawe doświadczenie.
Mm.
I zajmuje dużo czasu przy okazji.
No, dokładnie tak się można czymś zająć, nie?
Mm.
Dobra.
A jestem naturalnie piękna.
Ja też. <laughs> Tylko światło się pada i mam straszne pory.
No, także <laughs> my idziemy zaraz spać, chociaż Barty pewnie pójdzie spać o piątej rano znowu.
Wow. Pewnie tak.
<laughs> I się już z wami żegnamy.
Papatki!
Pa, patki!